Wcielam się w głos sumienia, jestem Rafi, twój cień, co podąża za tobą przez każdą noc i dzień. Nie ukryjesz się przede mną, znam każdy twój krok. Widziałem, jak okradłeś biedną babcię i zdążyłeś uciec, gdy zapadał zmrok. Twoje kłamstwa jak kajdany ciągną cię na dno. Zbierasz to, co zasiałeś, taka karma, zło za zło. Prawda pali jak ogień, a ty topisz się w kłamstwach. Możesz uciec przed światem, lecz nie przed lustrem, to pewna zasada. Zabijałeś marzenia, niszczyłeś cudze nadzieje. Teraz zimny wiatr sumienia przez twoją duszę wieje. Gdzie te słowa, które miały wartość, gdzie honor twój? Czas zapłaty nadchodzi, nadciąga duchowy znój. Nie uciekniesz przed cieniem, co w sercu twym mieszka. Sumienie jak demon przypomni ci wszystko dzisiaj. Nie pomoże ci złoto, nie zbawi cię władza. Bóg widział, co zrobiłeś, teraz rachunek przedstawia. Nie uciekniesz przed cieniem, co w sercu twym mieszka. Sumienie jak demon przypomni ci wszystko dzisiaj. Nie pomoże ci złoto, nie zbawi cię władza. Bóg widział, co zrobiłeś, teraz rachunek przedstawia. Patrzysz w lustro codziennie, lecz nie widzisz tam siebie. Widzisz maskę kłamliwą, za którą się chowasz w potrzebie. Jak długo oszukasz tych, którzy ci zaufali? Jak długo będziesz udawał, że się nic nie stanie? Słyszysz ten szept w ciemności? To ja, twoje sumienie. Liczę każdą łzę, którą spowodowałeś na ziemi. Karma to precyzyjny mechanizm, nigdy nie chybi celu. Wszystkie twoje grzechy wrócą, rozliczą się, przyjacielu. Czyste serce to skarb, którego już nie posiadasz. Sprzedałeś się za moment chwały, teraz pustka w nim włada. Przypomnij sobie moment, gdy pierwszy raz zdradziłeś. Czy czułeś wtedy coś, czy już wtedy pusty byłeś?
Prawda zawsze wyjdzie na jaw. Nie ukryjesz się przed własnym sumieniem. Każdy grzech, każda zdrada, każde kłamstwo, wszystko wróci jak echo z podwójną siłą.
Sygnały ostrzegawcze ignorowałeś latami. Teraz stoją przed tobą jak mur, nie przejdziesz między nimi. Łatwo przychodzi ci ranić, trudniej będzie naprawić. Boska sprawiedliwość istnieje, musisz się z tym pogodzić. Wszystkie noce bezsenne to dopiero początek kary. Sumienie nie zna litości, gdy już uderza z całej siły. Możesz kupić milczenie ludzi, lecz nie kupić przebaczenia. Każdy grzech zapisany na wieki w księdze istnienia. Przemawiam z głębi ciemności jak głos prawdy ostatecznej. Jestem Rafi, jestem sumieniem, jestem karą twej egzystencji. Nie uciekniesz przed cieniem, co w sercu twym mieszka. Sumienie jak demon przypomni ci wszystko dzisiaj. Nie pomoże ci złoto, nie zbawi cię władza. Bóg widział, co zrobiłeś, teraz rachunek przedstawia. Pomyśl o tym, zanim znów skrzywdzisz niewinnego, bo ja, twoje sumienie, nie dam ci spokoju wiecznego.
Pomyśl o tym, zanim znów skrzywdzisz niewinnego, bo ja, twoje sumienie, nie dam ci spokoju wiecznego.